Ciekawy produkt, który dostałam jako prezent świąteczny od rodziny z Nowej Zelandii. Tutaj mam Merino, to jest pudełko. I to jest nawilżający krem z lanoliny. Jest to krem nie do końca aż tak naturalny jak te nasze polskie. Ale pokazuję Wam z tego powodu, bo pierwszy raz miałam takie doznanie takiej właśnie otulenia mojego ciała jakby wełną, ponieważ tutaj jest użyty składnik z naturalnej wełny owczej z Nowej Zelandii. No i powiem szczerze, że byłam zdziwiona, jak wspaniale to działa. Po prostu.